Dzień dobry, witam wszystkie panny w horoskopie na maj. Już 4 maja, opóźnienie, poślizg. Co dobrego w maju dla panien? O, karta góry. Karta góry to jest taka trudna energia, bo możecie mieć do czynienia z przeszkodą, którą trzeba będzie w tym maju pokonać, zmierzyć się z tym. I pojawi się pytanie, czy lepiej wybrać drogę krótszą, ale trudniejszą, czy lżejszą, ale dłuższą. I z tym pytaniem, drogie panny, będziecie się, myślę, borykać w ciągu miesiąca maja. W uczuciach. Jak karta góry zamanifestuje się w uczuciach? W uczuciach. No właśnie. Czwórka denarów. Czwórka denarów z ósemką denarów. To jest taka blokada, czyli na przykład ktoś poznał kogoś i chce dotrzeć, tak, do tej osoby, żeby poznać, żeby się spotykać. Natomiast no, może to działać w dwie strony, prawda? Że to panna będzie się zamykać przed tą nową poznaną osobą, a ktoś chce, chce, chce. Może być odwrotnie, że skoro wyzwaniem dla Was jest karta góry i mówiłam o tej drodze ciężkiej, ale krótszej, albo dookoła, ale dłużej. Czyli tu możecie mieć do czynienia z taką energią, że ktoś jest zamknięty na Was, nie? Więc czy warto się tak utrudzić, umęczyć, umęczyć, czy raczej bym powiedziała, że to jest kwestia zaangażowania i konsekwencji. I w tym momencie ta dłuższa droga będzie bardziej skuteczna. Co jeszcze? No, karty denarów pokazujące się w uczuciach mogą wskazywać również na to, że jakieś historie romansowe będą miały miejsce u Was w pracy. Przychodzi mi do głowy też taka myśl, że jeśli to ma miejsce w pracy, to raczej, drogie panny, izolujcie się od tego, bo mogą być z tego problemy. Możecie sobie stworzyć problemy. Karta góry to problem, więc tu raczej należałoby się izolować od problemów w pracy. Co jeszcze? To są karty dla też stałych związków, które borykają się z jakimiś problemami. Karty pokazują, że <clears throat> ktoś chce naprawiać związek, druga osoba nie chce.
No cóż, znowu wrócę do karty góry. No problem jest, trzeba go jakoś obejść, jakoś załatwić. Nie iść na skróty. Cokolwiek by to nie było w uczuciach, moi drodzy, czy stały związek, czy nowe uczucie, wymaga zaangażowania, pracy, starania. To się od razu nie stanie, tak na pstryknięcie palców. A zatem, co dobrego czeka Was w finansach i pracy? Dla wielu osób nowa praca. Jeżeli od jakiegoś czasu trwały poszukiwania i było to dość męczące, to karty pokazują, że maj to będzie miesiąc, gdzie z kartą maga możecie zacząć robić, tworzyć coś nowego. To jest jedno. Dla osób, które już pracują, czuję taką niemiłą atmosferę w firmach, gdzie ktoś pod kimś dołki kopie. I miejmy nadzieję, w maju sama ta osoba w te dołki wpadnie. Taką mam nadzieję. Dlatego, że Wy jesteście w karcie maga, czyli macie twórczy potencjał. Także drogie panny, jeśli chodzi o pracę i finanse, nie poddawajcie się. Maj może przynieść taką trudniejszą atmosferę, natomiast to będzie zakończenie, to dopełni się już. Nic gorszego stać się nie może. Czyli jeśli ktoś miał jakieś obawy, czy nie wiem, będzie zwolniony z pracy, czy coś tam pójdzie nie tak i źle, to nic gorszego niż te wasze obawy tutaj nie zaistnieje, tak? A wręcz przeciwnie, to będzie taki zwrotny punkt, od którego możecie się odbić tylko w górę. Macie doświadczenie, macie znajomości, macie wiedzę i maj będzie takim czasem na to, że w końcu będziecie mogły pokazać swoje umiejętności. To jest też dobra karta dla wszystkich osób, które zarabiają mówieniem. Tu karty podpowiadają, że może przyjść okazja, dzięki której zarobicie całkiem dobry grosz. Co będzie sprzyjać, a ogólnie na co uważać?
Uważać na sprawy związane z domem i takim dążeniem za wszelką cenę do tego, żeby wejść do tego domu, żeby mieć dom. Tutaj karty przestrzegają w dziewiątce denarów. To jest też taka karta takiego labiryntu, takiego kluczenia. Jest próba dotarcia do celu, ale człowiek tak się czuje, jakby właśnie błądził ślepymi uliczkami. Więc nie róbcie w tej karcie, tak jak powiedziałam, na szybko się nie da. Nawet jeżeli się pomylicie, nawet jeżeli coś nie idzie, moi drodzy, to zróbcie krok w tył i poszukajcie innego wyjścia. Bo takie uparte parcie naprzód, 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 no spowoduje to, że albo można spaść z wysokiej górki, albo o krzaki w labiryncie się podrapać. Natomiast to sprzyja karta sprawiedliwości. Wszystkie sprawy sądowe, ktokolwiek jakie ma, sprawiedliwość będzie po waszej stronie. To jest karta karmy, czyli jak ktoś działał przeciwko pannie, to teraz sam tego doświadczy. Sprawiedliwość. Jeśli chodzi pod waszym względem, jak się sprawiedliwość zrealizuje, dostaniecie to, na co słusznie zapracowaliście, zapracowałyście, co się wam należy. Sprzyja wam równowaga i raczej, no właśnie znowu, sprawiedliwość nie należy do kart, które mówią o takiej szybkiej energii, pośpiechu, działaniu na już. Tu trzeba, sprzyja wam rozwaga, rozważnie wszystko trzeba robić, zarówno w pracy, jak i w uczuciach, tak? Nic na siłę, nic na skróty, powoli, a wszystko się poukłada. Dziękuję bardzo i zapraszam w czerwcu.